Opowiesz coś o D X M i alko? Jeśli sięgasz po te kombo, to znaczy, że już chyba nie szukasz fazy ani odlotu, tylko już szukasz końca. Dekstrometorfan i alkohol to jest duet samobójczy. I nie żartuję. To jest chemiczna ruletka, w której każda kula może być śmiertelna. D X M w wyższych dawkach to jest dysocjant. Rozrywa cię od środka, odrywa cię od ciała, od emocji, od rzeczywistości. No i może on wywołać depresję oddechową. A alkohol luzuje hamulce, rozwala kontrolę i pogłębia depresję oddechową wywołaną przez D X M. A razem co te środki robią? Tłumią twój oddech, zaburzają rytm serca i dosłownie duszą twój mózg. Możesz się udusić, zanim padniesz. To jest autoagresja w płynie i w tabletkach. Nie ma tutaj w ogóle żadnego mistycyzmu, jest sama czysta neurotoksyczność. A psychicznie zjazd ma do zaoferowania majaczenie, psychozy, anhedonię i myśli samobójcze. Pogody ducha.